No, zrobiłem kolejne cztery paczki. Łącznie chyba będzie dziewięć paczek. No walkout. Bardzo polecam te paczki do robienia jakby overalli, bo bardzo łatwo po prostu się wbija na nich overale. Ja już trafiłem Alissona, Jimeneza, Laporte. Po prostu fajnie idą overale na tym, jak się robi na przykład, nie wiem, jakieś S B C czy coś. Tutaj pomijam, nie ma walkoutu. A taki Azpilicueta wpada, wcześniej Promes. Przydadzą się bardzo mocno do S B C. Nie ma walkoutu, ale pewnie będzie jakieś, nie wiem, trzy, cztery. A, akurat teraz słabi. I ostatnia. Zawsze w ostatniej paczce był walkout chyba. Może znowu? Nie. Jakieś pewnie dwadzieścia procent szans na to, że jest walkout. O matko drone. No. Nie wykluczyłam, że ten odcinek wrzucę jeszcze w niedzielę, ale nie jestem pewien. Squad Battle będę miał raczej Golda dwa. W wyzwaniach nic nowego nie ma. No, może jeszcze mi się uda zrobić jedno S B C. Ale nie jestem pewien. No, spróbuję.